Jedna z dróg, w jaki sposób można zacząć handlować, uczyć się na Forex, czy po prostu wejść na rynek i handlować, to są transakcje, które są przypadkowe i wtedy wchodzimy w rynek w pozycje krótkie, rynek odwraca po chwili znowu, tak? Czy odwróci do góry, znowu zaczyna spadać. To są notoryczne sytuacje. Wtedy czasami zdarza się, że człowiek traci i na transakcjach, gdzie obstawiał wzrosty, później traci na <laughs> transakcjach, które spadają, chociaż taki był zamysł, być może znasz to z doświadczenia. Natomiast jest też inna droga. Możesz rozpocząć naukę, gdzie będziesz miał dwanaście miesięcy w roku przesyłane materiały. Materiały, które my nazywamy pakietem Gold, gdzie w każdym miesiącu otrzymujesz szesnaście nagrań, cztery przykłady transakcji, cztery analizy w miesiącu, cztery bardziej ćwiczebne przykłady tego, w jaki sposób analizujemy, czemu tutaj któryś z tych momentów jest bardziej atrakcyjny niż inny. Który moment jeden, dwa, trzy czy cztery jest najlepszym z tych tutaj czterech. Ja nie mówię, że w którymś momencie z tych czterech powinniśmy wchodzić w rynek, ale któryś z nich jest na pewno bardziej atrakcyjny czy bardziej właściwy do wejścia w rynek. I w tych nagraniach szesnastu w miesiącu w pakiecie Gold dowiadujesz się tego, poznajesz pierwsze trzy, sześć właściwie powtarzających się układów, czyli powtarzające się układy, na których możesz handlować w niezmieniony sposób, czyli w powtarzalny sposób, wykorzystując te same obrazy na rynku, te same momenty, które pokazuję też w przykładach transakcji, w jaki sposób wykorzystujemy je na rynku, w jaki sposób już zostały wykorzystane setki, tysiące razy na przestrzeni ostatnich momentów, jak również na przestrzeni ostatnich dwóch dekad. Także możesz nauczyć się, jak ćwiczyć na żywych wykresach, czyli jak dynamika ceny wpływa na to, że ten wykres będzie spadał czy rósł, w jaki sposób odwracamy też transakcje, to już jest wyższa szkoła jazdy, jak już umiesz w jednym kierunku otwierać transakcję, jak rynek spada, czy tutaj może w tym przypadku złoto łatwiej pokazać, jak rynek rośnie, ale też co się stanie w momencie, jak on odwraca, kiedy zamknąć transakcję z zyskiem, kiedy otworzyć transakcję przeciwną, czyli żeby zarabiać na wzrostach, spadkach, dosłownie, czyli w jaki sposób zarobić pierwszy tysiąc dolarów. I pakiet Gold normalnie kosztuje kilkaset złotych. On zawiera kurs na start w kwocie kilkuset złotych, także otrzymujesz od razu kurs na start o wartości pięciuset P L N. Otrzymujesz szesnaście nagrań co miesiąc, w kolejnych miesiącach, jest to abonament i to wszystko normalnie kosztuje około pięćset do siedmiuset złotych, jeżeli to nie jest promocja, normalnie taki pakiet Gold, miesięczny abonament, natomiast w tym wypadku jest to dwieście czterdzieści dziewięć złotych, o ile się nie mylę. Jest to jedynie trzydzieści miejsc takich, trzydzieści miejsc, także co jakiś czas wypuszczamy taką możliwość przystąpienia do nauki abonamentowej, żeby zacząć akcelerację na rynku w odpowiedni sposób z odpowiednią pomocą, ale bez wydawania dwudziestu czy pięćdziesięciu tysięcy na start na naukę. Miejsc jest jedynie trzydzieści, także z reguły to trwa trzy dni. Taka promocja, miejsca się kończą, czy my informujemy w kilku mailach, że miejsca właśnie maleją, czy ilość miejsc, czy za chwilę się kończy promocja, także teraz możesz z tego skorzystać. Sprawdź poniżej w linku, czy po, poniżej w zapisach, ile jest tych miejsc, czy możesz jeszcze dołączyć. Jak link jest aktywny do zakupu, to możesz jak najbardziej dołączyć do tego, co się dzieje. Ja powiem jedno. Dzisiaj tradowaliśmy na spadek na tym instrumencie, to jest S and P pięćset wykresem trzydzieści. Przygotowałem się do tego też, że wykres może agresywnie szarpnąć do góry, ale to nie nastąpiło. Mam na myśli nie permanentnie, bo tutaj był taki wzrost, nie wiem, czy widzisz, ale nie nastąpiło to, nie było wybicia do góry dalej. Także rynek jest w trendzie spadkowym wciąż przez chwilę, a złoto na odwrót. Także to taka odpowiedź, który z tych wykresów był najbardziej interesujący dzisiaj, bo to już jest po południu, kiedy ja to nagrywam przykładowo. Analizy, niektóre webinary prowadzimy, jak dane wychodzą, czy jak tradujemy, czy jak jest najbardziej ciekawy moment właśnie przed wyjściem danych, czy niektóre analizy nagrywam o ósmej, dziewiątej rano przed otwarciem giełdy, albo tuż w trakcie, czy po otwarciu giełdy o dziewiątej rano, tak żeby przeanalizować, jak wykres, kolokwialnie mówiąc, chodzi, jak się zachowuje jego dynamika ceny, czy to jest powtarzający się pattern. Zobacz, tutaj to zachowanie jest generalnie odwrotnością tego spadku. Jest to typowe zachowanie, które wskazywałoby na to, że są kupujący i rynek dalej będzie rósł. I teraz dynamika na ten moment, jeżeli będziesz wiedział, jak czysty wykres odczytywać, to od razu będziesz widział, że tutaj dynamika pokazuje, że wciąż są kupujący i ten wykres wzrośnie. Ja nie wiem, czy on wzrośnie dziesięć pipsów, czy sto, dwieście pipsów, ale dynamika ceny pokazuje tutaj, że wykres jest wzrostowy, jest dużo kupujących i on statystycznie osiemdziesiąt procent tego typu zachowań, nie sto, nie dziewięćdziesiąt, ale osiemdziesiąt procent, on dalej rośnie. Znowu nie wiadomo, czy dziesięć, czy pięćdziesiąt pipsów, ale to nam daje jakieś zabezpieczenie, że wchodząc w tego typu transakcje statystycznie, no rynek może wzrosnąć, w najgorszym wypadku spada, zamyka nas na zero, czy ze stratą dwóch pipsów, a nie dwudziestu czy dwustu pipsów, dzięki czemu takich transakcji możesz no, wykonać sporo ze stratą dwóch pipsów. Jeżeli nie w nieskończoność możesz tradować, bo jak część z nich będziesz tradował na dwadzieścia dwieście pipsów, to widzisz, ile transakcji ci to pokrywa, tak? Tych dwóch pipsów czy czterech straty, gdzie ja mówię, że to jest już blisko praktycznie na zero. Zobacz, że jak tutaj rozmawiamy, ta cena, którą ja pokazywałem przed chwilą, tak, wzrostowa, tutaj byliśmy przed chwilą, już jesteśmy te kilka pipsów do przodu, żeby nie powiedzieć kilkadziesiąt, tak, jest to kilka pipsów tak naprawdę do przodu, ale dzieje się to po samej dynamice, zobacz, nie używam żadnych narzędzi, nie ma tutaj wsparć oporów, nie ma tutaj jakichś średnich kroszących, są to czyste, powtarzające się układy, takie jak tutaj, kiedy wiemy, że rynek akceleruje, spada, rośnie, cokolwiek się z nim dzieje, że jest to powtarzający ten sam moment od dwustu lat, czy od tysięcy lat on się powtarza i teraz jest bardzo widoczny na wykresach, z roku na rok jeszcze bardziej bym powiedział. A druga kwestia to dynamika ceny, czyli jak odczytywać czysty wykres, skąd ja tutaj wiem, czy wiedziałem, że ten wykres prawdopodobnie w osiemdziesięciu procent przypadków będzie rósł, a to jest już bardzo duże prawdopodobieństwo, bo jak, że tak powiem, nie pierniczysz innych pozostałych dwunastu kwestii, które trzeba określić i których uczysz się właśnie w kursie na start, w pakiecie Gold, czy na kursach mentoringowych na żywo profesjonalnych, dwanaście determinantów opanowujesz szybko, w tydzień, dwa często, tak? To te osiemdziesiąt procent daje Tobie no co najmniej sześćdziesięcio do siedemdziesięciu procent przewagę na rynku, czyli grubo powyżej pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a jak ludzie zaczynają normalnie na rynku, to, to nie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że obstawisz <laughs> wejście w rynek i może Ci się uda, tylko może Twoje na rynku są szanse blisko, bym powiedział, pięciu procent, czyli tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent transakcji jest, jest całkowicie śmieciowych, czy czytaj stratnych po prostu, tak? Dlatego ludzie później narzekają, wychodzą z rynku, nie radzą sobie, obwiniają innych, natomiast dobrze wiemy, że na ring bokserski nie wchodzimy bez rękawic i nie wchodzimy bez przygotowania, a jeżeli ktoś nie wie, to na rynku finansowym najszybciej się tego dowie, albo na ringu bokserskim, ale chyba nikt nie jest na tyle szalony, żeby wchodzić na ring z profesjonalnym bokserem. Przynajmniej ja nie jestem, zawsze używam tego porównania, bo jest bardzo adekwatne, tak? Także pozdrawiam serdecznie, sprawdź, ile jest miejsc z trzydziestu, yy, z trzydziestu pakietów, których można było skorzystać. Pakiet Gold, sześć powtarzających się układów w praktyce. Ja mogę pokazać Tobie, yy, jak to wygląda na krótkiej planszy, którą przesłał tutaj mój menedżer, dokładnie co jest w tym kursie, czytaj co ja przygotowuję, a nad czym później nie panuję, bo to jest wgrane przez naszego menedżera i po prostu są te materiały, już ja dogrywam tylko nowe, tak? Także to jest pakiet Gold o wartości siedemset złotych w cenie dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Normalna jego cena to jest siedemset złotych, teraz możesz wykupić w takiej cenie. Zawiera pełny kurs na start o wartości pięćset złotych, odczytywanie analizy technicznej, przykłady transakcji, kilka pierwszych powtarzających się układów, wszystko to, co jest Tobie potrzebne na start i wiele więcej, niż byś się spodziewał. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, Michał Wiśniewski z tej strony, trzymaj się, cześć.